Mogę nagrywać? A. E. Cześć, siemanko, z tej strony Super Pszczoła. Dzisiaj nagrywam z Ksawerym. Przywitaj się, Ksawery. Ksawery, przywitaj się. Przywitaj się.
Siemaneczko, kolaneczko!
Dobra, dzisiaj nagrywamy S C P. My te S C P nazywamy Pimpuś. Idę właśnie do Pimpusia. Ksawery jest tam gdzieś. O, słyszę, jak chyba drzwi otworzył, no. Siema. Ło, mrugnęłem. Kto? Babce zamknął drzwi! A co tam jest S C P?
O, siemaneczko!
Siema. Otwórz.
Tam jest w środku S C P.
Czy to musimy się obrócić? Obracaj się, obracaj się. Musimy go wypuścić. Ksawery, wyłaź stamtąd. Wyłaź! I odwróć się, obróć się, ona niech mrugnie. Niech ta babka se idzie. Rusza się, dawaj! Obróciła się. Znikła. Znikła ta baba. A wyszła. Dobra, obróć się.
Nie możemy sami grać, nie możemy we dwójkę grać.
Czemu?
Musimy we czwórkę. Za trudno będzie.
Obróć się.
Jestem.
Obrócaj się. Nie chcę wyjść.
Musimy do innego serwera wejść.
O, siema, Andrzej! Jak tam życie?
Chodź!
Pa, Andrzej. Zamykaj go. Dobra, boję się tej gry. Się przestraszyłem tego kolegi naszego. O, ruszył się. Wodę pijem. Pusta butelka. Czy włączę alarm, żeby go wkurzyć?
Nie! Będzie ze ściany łaził.
A to nie, podziękuję. Cześć! Czekaj, pamiętasz nasze sposoby wypychania go? Dawaj go, pimpka przesuwamy. A! Rozdupił mnie! Ale się przestraszyłem. Tu można kiedyś było przejść.
Tędy nie można!
Ej, kiedyś tu można było gdzieś przejść.
Trzeba tam w środku otworzyć.
Mmm. Super.
Coś tam wchodzi. Dobra. Dzień dobry!
Dobry. Trzy bobry. O, o, siema! Siema, Pimpek! Chodź, Ksawery, ja się patrzę na niego. Czekaj, patrz się na niego! Ja obr... Chodź. Przejdź obok niego. Chodź. Patrz się. Chodź do tyłu jeszcze.
Zamknij.
Jesteśmy bezpieczni.
Tak.
Stoi, stoi. Muszę się napić. Bo mnie ten ekran szary jest. Nie wkurzaj go! Nie wkurzaj Piperka.
Czemu woda tu się kończy? Czekaj, zadzwonię do Andrzeja. Otworzyłem drzwi do niego klaty. Pewnie tamta typiara się boi tego alarmu.
Zaczyna się.
Zaczyna się wkurzać. Woda. Kiedyś można było tej wody nieskończoność pić.
Patrz, patrz, umiem tu wejść.
Kiedyś można było tej wody nieskończoność pić.
Pa.
No wiem, ja też potrafię. Pamiętasz, jak kiedyś można było niesko...
Gabryś!
nieskończoność tej wody pić? Wkurzyłeś go bardzo. Siema, Pimpuś! Ej, gdzie ta dziewczyna? Się boi. Nie, jest tam! Idzie po... Zamknij to! Zamknij to! Co żeś zrobił? Stoi tu!
Wkurzyliśmy go. Włącz alarm.
Teraz ta babka wejdzie, to... Ej, ta babka chyba się tam... Nie chce wyjść. Jestem w ogóle na innym koncie.
Czekaj, nic nie rób.
Gabriel, podłoga K K K osiem. osiem.
Jasne?
Kubki!
Otwieram włas! Włożyłem tam włas.
Czemu tu jest kilka tych guzików? Wiesz co? Nudy w tej grze. Idę się z nim pobawić. Cześć, Pimpek! Ale żeś się obsrał. Może umyjesz pupę, Pimpek? Bo się okupciałeś. Metoda pchania Pimpka. Działa i będzie działała. Pimpek, obsrany cały jesteś. No Pimpek. Ała, Pimpek mnie zjadł.
Ją też zabił. On teraz u nas. Tak. Jest tu.
O siemaneczko! Mordeczko!
Gabryś, chodź.
Zamknij tą babę. Papa, babka!
Zabija.
<gasps>
Chcę tu wyjść. Tylko nie pozwól. I zamykaj te drzwi od razu.
Baby wkręciliśmy i pimpka przesunąłem o kilka centymetrów i się... I się przestraszył. A ja przecież tych drzwi nie zamknęłem.
Ja zamknąłem.
Ej, wyłączę ten alarm. Bo...
Teraz nie wyjdzie w środku.
Skąd wiesz? A teraz?
Gabryś, chodź tu. On...
Czy zamykam tamten właz?
Otwieraj drzwi. On tu nie... Ta baba nie wyjdzie.
Nie, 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 i zamknę.
Nie. Zamknąłem ten mur. Pa.
Słyszę.
Ale zamknąłem drzwi. Nie otwieraj!
Kaczuszka. Co nie otwieraj? Ja tylko kaczusz...
Tego guzika nie klikaj. Otworzy tamte drzwi i będzie po nas. Po co zamykasz? On tu nie wejdzie.
Posiewuję. Kaczuszka! Słyszysz tą kaczkę?
No.
<laughs> Polecam grę.
On tam jest w środku. Nie, otworzyłeś!
Wiem. A.
Nie otwieraj tych drzwi.
Okej.
Nie klikaj tego guzika. Bo wejdzie nam tu i zabije nas.
Jo! Słyszałem, jak, jak tam ta babka dead zrobiła.
Nie wyszła i kolejna weszła.
Ej! Nie, jakiś nubek dołączył. Co ja muszę się na, napić wody. Syawkujemy. Fajny balkon.
Pamiętam, jak tu była dynia i tu można było wejść i zeskoczyć stąd. O nie, zamykaj!
Chodź, Ksawery, teraz przypał.
Ara, włączaj! Wyszedł. Otwierać! Łazić! Nie wychodź! Zamykamy. I patrzymy.
O! Zdech! Słyszałem to! Wyszedł! Kolejna osoba przyszła!
Musi do swojej nory wejść.
A jak to trzeba zrobić? Musi ktoś się poświęcić. Żeby go tam zamknąć.
Nie, e. On sam czasem wyjdzie, tylko jak nikogo nie będzie, wejdzie sam.
To trzeba go nie wkurzać. Słyszałeś to? Cze- jestem na fotelu, czekaj, operuję. Tamten dziewczynka, nie wiem, jak ona sobie radzi. Wyłącz alarm!
Patrz.
I właśnie tak to wygląda miniaturka tej gry. S C P?
Dobry, patrz.
Co? Co?
To jest weź jak ja, musisz tak być. Tak bach.
Ała, wywaliło mnie.
Musisz być tyłem do tego obrócony. Do okna i wchodzisz. I obracasz się.
Cze- przepraszam.
Tylko tak i w bok przekręca się. Tylko bok, ale szybko.
O nie, ta dziewczyna! Nie otwieraj jej, nie otwieraj, zamknij! Ta baba otwiera. Nie, ja jej tam e, buzię zamknę.
Dobra, zamykać.
Wszedł? Wszedł do środka.
Spokojnie. Otwieramy. Nie ruszać się. Wejdzie tam. Wyłączyć wszystko! Zaraz wejdzie. Tylko nikt się nie będzie ruszał.
Kiedyś to można było pić ile chcesz.
To można teraz.
Teraz nie można pić ile chcesz.
Tylko trochę kubek teraz znika po chwili.
Szkoda. A kubków dużo jest. Jest bardzo dużo. No jeszcze więcej tu z tyłu. No babko! No cię otwiera ciągle te drzwi.
Mają być otwarte. Nic nie robić. Biorę sobie kawusię.
Kawusia? Ale tam nasrał i dlatego dupsko miało obsrane.
Nie otwierać!
No babo!
Coś.
Cześć, sprawdzę, ile jeszcze mogę nagrywać. E, jeszcze cztery minuty. Mogę. Jeszcze cztery minuty mogę.
Gabryś, na koń... Na kończeniu umieramy razem, dobra? Jak będzie koniec gry. Dobra, dobra?
Okej, umrzemy razem na koniec i tą babę zostawimy. Dobra, jeszcze trzy minuty.
Ja idę.
Trzy minuty mamy. O! Ścikałem się!
<laughs> Dawaj, otwieramy tej babie drzwi, okej? Chodź, poświęcamy się i teraz te ostatnie minuty otwieramy jej ciągle drzwi. Ty, ona też nie chyba nie żyje. O nie, on tam jest.
Uciekaj!
Cześć!
Zamknij!
Papa!
Nie!
<laughs> Przepraszam, Ksawery. Zamknij ją. Kuła. Biedny ty, Ksawery, jesteś. No i się obróciła ta wstrętna baba. Jej zamknę przed nosem drzwi.
Umarłem! Szybko uciekać! Zamykaj!
Dawaj ją!
Nic nie robić! Poświęcę się.
Zabiłem ją! Jest!
Nie wchodź tam, ja się na niego gapię.
H, H, H. Nie gapisz się. A gapisz?
Wchodź tam, poświęcę się.
Nie ciągle, bo jeszcze drzwi kolejne otwarte. Papa, dobra. Papa, Ksawery.
Jak zobaczysz, zamykaj.
Czekaj, sprawdzę, ile jeszcze mogę nagrywać.
On za mną nie poszedł, za babą poszedł. Teraz nie.
Czekaj, to cię zamknę tam. Może to do... lepszy pomysł? Posiedź se tam, Ksawery.
Nie! Otwieraj!
Jesteś więźniem.
Otwieraj!
Masz otwarte drzwi? O, alarm.
Coś nie idzie. Idź, zamknij te drzwi. Za babą poszedł.
Które? Zabił ją! Ksawery!
Nic nie rób.
Chowaj się do bazy. Patrzę się na niego, chowaj się.
Nie patrz się. Jak mnie zabije. I zamknij drzwi, jak mnie zabije.
Tak! Tylko weź się poruszaj tam w środku.
Musimy widzieć.
No to wyj wyjdź. Trochę.
Zamykaj!
Zamknąłem go! Jest! Jest zamknięty! Możecie chodzić. Jest zamknięty. Na ostatni...
Nikt komu nie pozwalaj, aby otworzył.
Dobra, masz kilka sekund, żeby przyjść do nas. Bo zaraz koniec odcinku. Szybko! Szybko chodź tu do nas. Szybko się kończy zaraz. I szybko zakończymy tutaj, zakończamy film. Chodź. Tu obok mnie. O, zaraz się skończy.